Coraz więcej informacji w mediach pojawia się już na temat podwyższenia kwoty wolnej od podatku dochodowego na 2018 rok, gdzie Ministerstwo Finansów chwali się już wszem i wobec, że rzeczywiście to zobowiązanie rządu, które miało nastąpić już wiele, wiele miesięcy temu, w końcu zostanie zrealizowane. Chodzi o podniesienie kwoty wolnej od podatku z kwoty 6600 zł do 8000 zł dochodu rocznego. Czy faktycznie jednak to podniesienie w jakiś diametralny sposób zmieni sytuację ludzi ubogich, do których ta zmiana jest kierowana? Myślę, że nie. Biorąc pod uwagę wyliczenia matematyczne, czyli ile tak naprawdę ta osoba uzyska tego dochodu, tego podatku mniej do zapłacenia, to jeżeli policzymy, to wychodzi nam kwota 38 zł miesięcznie samego zysku. Więc oczywiście tutaj możemy dywagować, czy dla takiej osoby 38 zł to jest duża kwota, czy to jest mała kwota. Pamiętajmy jednak o tym, że w Polsce mamy około 25 milionów podatników podatku dochodowego od osób fizycznych, którzy ten podatek płacą według skali podatkowej, czyli 18 i 32% na dzień dzisiejszy. Oprócz tego mamy jeszcze podatników, którzy płacą podatek liniowy, jak wiemy. Mamy również osoby, które rozliczają się z podatku na zasadzie podatków ryczałtowych. Tak więc ta ulga podatkowa 8 tysięcy złotych jest skierowana relatywnie do niewielkiej grupy podatników, ponieważ większość z nich osiąga znacznie wyższe dochody i płaci znacznie wyższe podatki. W związku z tym, że ten próg dochodowy zwolniony z opodatkowania będzie na stosunkowo niewielkiej kwocie 8 tysięcy złotych, biorąc pod uwagę to, że w innych krajach Europy ten dochód zwolniony z opodatkowania jest na znacznie wyższym poziomie, gdzie na przykład nasi sąsiedzi Niemcy mają ten dochód na poziomie 38 tysięcy złotych w przeliczeniu na złotówki, na przykład Francuzi to jest kwota rzędu 43 tysięcy złotych, a na Cyprze, gdzie powiedzmy no, życie jest znacznie lżejsze niż w Polsce, że się tak wyrażę, ta kwota wynosi nawet 86 tysięcy złotych, czyli to jest tyle, ile wynosi górna granica pierwszego progu skali podatkowej w Polsce. Także widzimy, jakie tutaj są relacje. Należy więc ten zabieg rządu traktować jako bardziej marketingowy chwyt, aniżeli realną pomoc dla tych osób najuboższych. Co się stanie, czy to cokolwiek zmieni to podniesienie progu dochodowego dla osób zamożniejszych, czyli zarabiających ponad 8 tysięcy złotych? No moim zdaniem niewiele, dlatego że im wyższy dochód, tym niższa kwota zmniejszająca ten podatek, czyli tak naprawdę dla osób osiągających dochody wyższe niż 8 tysięcy złotych realnie nie zmieni się nic. Tak więc tylko i wyłącznie garstka osób skorzysta Na zasadzie tej drobnej kwoty miesięcznej w skali roku około 450 zł, więc sądzę, że akurat tutaj zmiana jest niewielka. Oczywiście dla tych osób pewnie potrzebna, ale wydaje mi się, że w kontekście realnej pomocy dla osób o niskich dochodach ta kwota dochodu, która jest zwolniona z opodatkowania, powinna oscylować gdzieś w granicach tych kwot, które obowiązują w innych krajach zachodnich, zachodniej Europy, o których wcześniej wspomniałem. To by była rzeczywiście realna pomoc, a nie to, że w jakiś tam sposób symboliczny wręcz podnosi się kwotę wolną od podatku i to podnosi się już po tylu latach.